Dobra, wiecie co? Tak się stało, że wysyłaliśmy zażalenie do Airbnb i do właściciela o te mieszkanie, że po prostu jest tu brudno. No, to nie jest mieszkanie, które jest na tych zdjęciach i nie przedstawia się dokładnie. I po dłuższych rozmowach, jakie nastąpiły i z właścicielem, i serwisem Airbnb, zostało to anulowane nasze jakby zamówienie i zostanie nam w stu procentach oddany zwrot pieniędzy, jaki za, za to w ogóle do, zapłaciliśmy, tak? Czyli opłacało się i po prostu zmieniamy miejscówkę na, na lepszą, miejmy nadzieję. No po prostu jest tu zajazd, no. Jest tu zajazd i kosztuje ten zajazd trzydzieści sześć euro za noc. Jest to za, za dużo. Jakbyś zapłacił szesnaście euro za noc, to spoko, to spoko, to możesz to przeżyć, nie ma co wymagać. Ale jak już płacisz trzydzieści sześć euro za noc, no to jednak jakieś standardy muszą być zachowywane. A tu nie są zachowywane, bo siedzisz dłużej w pokoju, po prostu niedobrze ci się robi, bo jest tak zakurzony. No to także oddajemy klucze, robimy check-out w ten sam dzień i idziemy robić check-in w nowym hotelu. No dobra, zjemy sobie coś lokalnego w takim oto miejscu. O, o. Zobaczymy, ile będzie kosztować. Mamy do tego chlebki. Świeże mięsko idzie. <laughs> O, zup, very good.
Zoo. What you wanna use? Safari?
O, zobacz.
Shukran.
O, szukam.
Look crazy.
Kiełbaska z taką zupką, tak?
Is everything or they gonna give more? Uh, some salad.
I think so maybe salad supposed to be, no?
Ah, okay.
Oczywiście pieski czekają, żeby coś im kopsnąć do jedzenia. Ale te psy wcale nie są jakieś agresywne, jakieś w ogóle nie atakują, ani nic, chodzą sobie takie obok ciebie po prostu. Nie ma co ich się obawiać, chociaż na pierwszy rzut oka mogą wydawać się niebezpieczne. A to jest taki bulion jakby gotowany na kościach. Nie?
Very similar Korean, but I think we using the cow beef, and this is some pig.
Mhm. Yeah. And the sausage also similar to the Korean with the rice, no?
Just different meat. Yeah, yeah.
No.
Just we don't put the rice inside.
No zobaczcie, lokalne miejsce, lokalne na maksa. Same lokalesi tu siedzą, z takim oto to widokiem.
Mm.
Muszę przyznać, że jest to naprawdę bardzo pyszne i bardzo się cieszę, bo to wygląda jak kiełbasa, lecz to kiełbasą nie jest. To jest po prostu ryż z przyprawami zawinięte. Tu nie ma w ogóle mięsa. To jest po prostu ryż z przyprawami w postaci wyglądającej kiełbasy plus bulionik na kościach wygotowany elegancko. Bardzo się cieszę. Trochę się bałem, że to będzie jakieś mięso czy coś. Może nie jeść tego mięsa, a się okazuje, że to wegetariańskie. No dobra, udało nam się zabukować jakieś nowe miejsce. Miejmy nadzieję, że teraz będzie trochę czyściej i przyjemniej. Tutaj mamy jakąś piekarenkę, ale dopiero co zjedliśmy, a to co jedliśmy, za dwie osoby zapłaciliśmy sto egipskich funciaków. Naprawdę w Egipcie można tanio się wyżywić. A jak już się pozna w ogóle język i miejsca, to pewnie jeszcze taniej, bo i tak podejrzewamy, że to była wyższa cena niż dla lokalesów. Ale to normalne, no. To i tak jest mega tanio. <laughs> No dobra, lecimy. No dobra, znaleźliśmy jakiś pokój. Warunki troszkę są lepsze, jest na pewno czyściej niż tam, gdzie było. Nie ma jakiegoś szału, ale to kosztuje sto dolarów za pięć nocy. A tam kosztowało sto pięćdziesiąt, więc pięć dych zaoszczędziliśmy i jest czyście. Na pewno można oddychać. Tak mniej więcej wygląda. Siemanko, Lucy.
Siema.
Mamy trzy łóżka. <laughs> Także możemy kogoś przenocować, jak będzie trzeba. Tak wygląda łazieneczka. A, troszkę hardkorek. No, troszkę hardkorek, ale
Better than before.
ale jest lepiej niż było, tak? Lepiej niż było. I mamy też balkonik. Może nie jest jakiś super, ale jak ktoś pali czy coś, to zawsze o, widok na miasto ma przy papierosku, tak? I jest też tu śniadanie.
They don't have new bed? What do you think?
A, maybe has to ask them.
<laughs> Ah, but yeah, anyway, but okay, so fast.
Nie. Okej.
You can open and check. Oh, oh, okay.
A, tutaj mamy pościel. Okej, jedno i drugą. A, we have two. Very good.
Good for you.
Także myślę, że to był lepszy deal. Pięć dych zaoszczędziliśmy i mamy w czystszym miejscu, także spoko. Jesteśmy w miarę zadowoleni teraz, no.
I'm satisfied.
Nie? Nie.
It's cheaper, cleaner.
Nie.
It's okay.
Nic okej.
Mm.
Dobrze. Odpocznijmy i pomyślmy. <laughs> Bo dzisiaj było troszkę
Aktywnie.
Dobra, wiecie co? Wyszedłem sobie wieczorem przejść się, żeby znaleźć jakiś supermarket i kupić coś małego do zjedzenia, coś do picia, jakąś wodę, może jakiś kefir, jogurt. Ale jakieś te ulice tutaj w Kairze inne. Tutaj dzielnica, niby światło, niby ludzie, coś się dzieje, ale tak naprawdę to jest, są same sklepy jakieś z ubraniami. Nie ma żadnego sklepu jakiegoś spożywczego czy coś. Nie wiem, o co chodzi. W ogóle jeszcze supermarketu takiego dużego tutaj nie znalazłem w Kairze, ale za to od groma sklepów z ubraniami już znalazłem. W Gizie było to zdecydowanie dużo łatwiej. Więcej sklepów z jedzeniem niż z ubraniami. O, ale tutaj widzę, jak w Hiszpanii również sprzedają ubrania na ulicy. O. Tu jakaś duża kolejka za czymś. A lody czy hamburgery. Lody sprzedają. Całkiem dużo ludzi stoi. To zapewne smaczne. Ale nie za bardzo mam teraz ochotę na lody. Ale jak widzicie, cały czas idę. Cały czas sklepy, pasaż jakiś, światełka. A jedyne to co z jedzenia znalazłem to lody, McDonald's i jakaś cukiernia, która też sprzedała lody. Jakoś nie mogę się odnaleźć jeszcze, nie wiem za bardzo jak działa to miasto, ale no, ruch jest. <laughs> Ale tutaj jakiś sklep w ogóle. No patrzcie, jakie oni ubrania. Ciekawe, na jakie okoliczności takie ubrania nakładają. A to takie chyba nocne sexy piżamki, tak? To w takich ubrankach dziewczyny ubierają się dla swoich męży czy kochanków. Hmm. Ciekawie, naprawdę ciekawie. Po dłuższym chodzeniu chyba w końcu znalazłem miejsce, gdzie na pewno chyba trzeba przyjść i zjeść kolację. Ja byłem w piekarni, kupiłem sobie coś słodkiego na schrupanie, ale tutaj znalazłem miejscówkę, która chyba jest naprawdę kozacka.
Tu jest taki kocioł, tu jest tyle ludzi, że to na pewno musi być dobre. No teraz tu nie będę siadał, ale jutro z, z Lucy będę mógł tu przyjść i spróbować, co oni tutaj serwują, bo to wygląda naprawdę niesamowicie smacznie. Jest tu od groma stolików, od groma ludzi. To jest na pewno miejsce, w którym chciałoby się być. Tak, tak uważam. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Witamy z kraju naciągaczy, bo chyba już po czterech dniach dochodzę do wniosku i mogę powiedzieć, że jest to kraj naciągaczy. Jak ktoś w komentarzu napisał, nie okradnie cię, nie oszuka cię, ale cię naciągnie. No, no, no tak to wygląda. Egipt. Smród Kairu czuć od razu, ale przynajmniej nie śmierdzi śmieciami. To jest big plus. Jak nie śmierdzi śmieciami, to jest dobrze. No dobra. Pobudka jest. Czas coś zjeść. Zaraz śniadanie do nas przyjeżdża i zaczynamy nowy dzień. Co robisz? <laughs> Odkurzasz spodnie.
Little two thirds.
<laughs>
I have to wear it somewhere.
Czekając na śniadanko, odkurzamy ubranko. <laughs> Bardzo ciężko jakoś nam znaleźć jest jakąś pralnię, taką samoobsługową. Nie wiem, jeszcze ktoś tego yy, nie rozkminił, żeby otworzyć taką pralnię samoobsługową dla turystów. Bardzo możliwe. Bo już po czterech dniach czas na pranie. Przydałoby się odświeżyć ubranie, tak? Ale może dziś, może jutro. Dobra. Czekając na śniadanie, mówię, dobra, za pięć minut będę. Się pyta to, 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 to. Kawa z mlekiem, czy herbata, czy to. Mówię, dobra. Leżę, robię ten sobie filmik, czy coś. Próbuję go jakoś przeedytować. Mija pół godziny. Mówię, chyba coś nie tak. Pół godziny robiąc śniadanie, co to za śniadanie tam robię? Mówię, idę się do... <laughs> zapytam jeszcze raz. <clears throat> Ona śniadanie? I takie widzę, że w szoku, że, że już dawno chyba powinno przyjść. Dzwoni tam, czy tam pisze do nich na górę. A, no dobra, no to czekaj. Pięć minut. <laughs> O, bądź.
You see, inshallah.
Inshallah.
Everything depends on the God.
Mm. Tak, po paru dniach mogę stwierdzić, że naciąganie, jakie tutaj jest, jest na maksa męczące. Są tu ludzie, którzy, wiesz, uczciwie i normalnie ci dają cenę i sprzedają. Oczywiście, jeden, drugi tak to zrobi. Zgubisz swoją czujność i nagle pięciu, sześciu cię naciąga. Dobrze, że to są małe ceny takie, kurde, wiesz, że to naciąganie jest na dolara dwa, ale skoro cena jest tak niska, no to czemu ja mam płacić więcej? No ja to, te, te, tego nie kumam, no. Oj, bądź, bądź.
Jest to na maksa męczące, jest to takie wyczerpujące, bo człowiek nie do końca może się zrelaksować, bo gdziekolwiek by nie szedł, cokolwiek by nie próbował kupywać, to cały czas musi uważać, cały czas i to takie jest, no takie dziwne uczucie, takie dziwne, kurde, wewnętrzne uczucie, takie trochę rozgoryczenie, takie trochę takie, wiesz, zdenerwowanie, no niby cię nie oszukał, niby cię nie okradł, no ale już czasami wiesz, że kurde, no zapłaciłeś dwa razy więcej, czy tam trzy razy więcej niż powinieneś, no. Dlaczego? Dlaczego ty masz płacić więcej, jak skoro tak to wygląda w tym kraju i takie są ceny, no. To jest takie trochę, nie, no jest to trochę męczące. A to dopiero początek, tak? No nic. A Lucy próbuje rozgryźć jak należy wiązać chustę. Hijab, tak?
No, don't call me hijab. Because I'm not Muslim.
<laughs>
So dusty has to hiding somehow.
No ale to już teraz też można sobie odpowiedzieć pytanie, dlaczego się wiąże takie chusty. Jeden z powodów może być taki, że jest tak brudno, tak zakurzone, że trzeba po prostu chronić te włosy, żeby było po prostu czyściej, tak? <laughs> Jest troszkę wygodniej niż po takim całym dniu chodzenia po takim kurzu bez takiej chusty, nie? Czy bez nakrycia głowy. No dobra, w końcu znaleźliśmy śniadanie, odnalazło się. Hop, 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 tak to mniej więcej wygląda. Jajeczka, ten jakiś chlebek, kawałek melonu, serek. No zawsze coś, tak? Zawsze coś, co można by schurpać, dzięki czemu można dalej iść. No dobra, jakieś śniadanko zawsze wpadło, tak? Człowiek coś tam na żołądek wrzucił. Zobaczmy na dwór. A Boże, życie się toczy. No dobra, myjemy zęby i idziemy w trasę.